Głównie spędzamy tutaj czas na ciężkich treningach, poświęcaniu się.
Najważniejsze.
Oczywiście kiedy jest czas na posłuchanie muzyki, to na pewno się w ten sposób też relaksujemy. Także...
Generalnie to druga moja książka, Bankier Mafii.
A pierwsza?
Na faktach. Czego nie powiedział Massa. Ostatnio trochę zaniedbałem czytanie, a lubię po prostu przenieść się troszeczkę w inny wymiar rzeczywistości i dlatego to robię. Interesuje mnie to po prostu, lubię to robić.
Kobieta cud, w mym życiu pojawiła się słodka jak miód.
Można sobie nóżką sobie można tupać, rączką.
Tak, nóżką. I na dwa razy, na dwa do prawej.
Wiem, że tobie tylko
Tak zwany spontan.
Tak zwany spontan.
No i wróżymy im
Jeżeli dużą karierę, nawet większą niż Zenek Martyniuk, bo naprawdę grają pod nogę.
To jest mój 12. zwycięstwo.
Kto prowadzi?
Lepszy.
Dobra. Sobie to bez komentarzy, tak?
Wiesz, winny się tłumaczy zawsze.
Denerwować.
To które to zwycięstwo?
12 będzie i tylko 7 porażek. No jak na taki bilans to nieźle. Tak z 7-1 wyszedł, to nieźle.
Powiedz, ile razy przegrałeś na tym obozie?
7 tylko.
7 na?
Na 50.
Przeglądam właśnie tutaj sportowe fakty. Skład na Mistrzostwa Europy U21, które odbędą się w tym roku. Zaraz zobaczymy, co tutaj.
Jesteś?
Jaki skład tutaj jest przewidywany. O, tutaj mamy prawy obrońca Paweł Stolarski.
To on też w tej kadrze gra?
Tak.
Jeszcze nie, ale zacznie.
Możemy zobaczyć tutaj, o. Także już.
To marne szanse.
No bo ty jesteś najlepszym tancerzem w zespole, to też nie jest już tajemnicą.
A to są jakieś plotki tak zwane transferowe.
Ja potwierdzam, bo tutaj czasami tańczy i naprawdę mógłby być w tańcu z gwiazdami. Wydaje mi się, że wygrałby to na pewno.
No, jakbyś głosował, to bym wygrał.
Czy Kaziu naprawdę dobrze w to gra?
Jest niezły, jest niezły. Głęboka defensywa i kontra. Na jednego napastnika.
Ale ja jestem zwolennikiem takiej gry, wiesz, Catenaccio, wiesz, to Włochy, wiesz, i tak dalej, wiesz.
Staramy się uzupełniać.
Na pewno tutaj jest jest komunikacja, Jeżeli ma zły humor czy dzień, to mówię mu włącz troszkę spokojniejszej muzyki, wtedy mi włącza właśnie swoją włoską muzykę.
Kto na co ma ochotę tak naprawdę. Tak.
A kiedy raczej stare kawałki, prawda?
Tak, no my lubimy tak naprawdę każdy rodzaj muzyki.
Ale te kawałki, do których Michał tańczył na studniówce, czyli Felicita.
To jeszcze dobrze gra, powiedzcie.
Wania, Lukas. Wania jest niezły. No.
Jesteście w grupie profesjonalistów, tak?
Tak, robimy brzuszki, pompki po każdym jeden raz dziennie po treningu.
O, tak. Tak, także staramy się być z tą grupą codziennie i nie odpuszczać. A co najważniejsze, no chcemy być w jak najlepszej formie na pierwszy mecz ligowy.